Kurs cudów. Pouczenia. Co to jest grzech? Grzech jest szaleństwem. Jest on środkiem, przez który umysł jest kierowany w obłąkany sposób i zmierza do tego, by iluzje zastąpiły prawdę, a z powodu swego szaleństwa widzi iluzję tam, gdzie powinna być prawda i gdzie ona rzeczywiście jest. Oczy ciała powstały za sprawą grzechu, bo cóż takiego bezgrzeszni chcieliby nimi oglądać? Jakich widoków, dźwięków czy dotknięć potrzebują? Co chcieliby usłyszeć lub po co chcieliby sięgać? Co chcieliby swymi zmysłami odczuwać? Odczuwać to znaczy nie wiedzieć. A prawda może być wypełniona tylko wiedzą i niczym innym. Ciało jest narzędziem umysłu wytworzonym w wyniku jego własnych wysiłków, by się oszukiwać. Jego celem jest starać się coś osiągnąć. Jednak cel starań może się zmienić i teraz ciało służy innemu celowi starań. To, czego ono poszukuje, jest teraz ustanowione przez cel, który umysł przyjął zamiast samooszukiwania się. Bowiem celem ciała może być zarówno prawda, jak i kłamstwa. Gdy jego celem nie będzie samo oszukiwanie się, wówczas zmysły będą w zamian szukać świadków tego, co jest prawdziwe. Grzech jest domem wszelkich iluzji, które reprezentują sobą rzeczy wyobrażone, wypływające z nieprawdziwych myśli. Są one dowodem na to, że to, co jest nierzeczywiste, jest prawdziwe. Grzech dowodzi, że Boży Syn jest zły. Wieczność musi mieć swój koniec, a to, co ma wieczne życie, musi umrzeć. A sam Bóg utracił Syna, którego kocha, co spowodowało rozkład jego pełni. Jego wola jest na zawsze przezwyciężona przez śmierć, miłość zgładzona przez nienawiść, a pokoju już więcej być nie może. Sny szaleńców są przerażające, a grzech wydaje się rzeczywiście przerażać. A jednak to, co grzech postrzega, jest tylko dziecinną grą. Syn Boga może sobie grać w to, że stał się ciałem, polować na zło i winę, mając tylko trochę życia, które kończy się śmiercią. Ale przez cały czas jego ojciec opromienia go swym światłem i kocha go wieczną miłością, której żadne pozory wcale nie mogą zmienić. Jak długo jeszcze, Synu Boga, będziesz utrzymywał tę grę w grzech? Czy nie należy odłożyć na bok tych dziecięcych zabawek o ostrych krawędziach? Kiedy najwcześniej będziesz gotów, by przybyć do domu? Może dziś. Nie ma grzechu. Stworzenie jest niezmienione. Chciałbyś wciąż wstrzymywać powrót do nieba. Jak długo, święty Synu Boga, jak długo?